Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. To kolejny odczyt tygodniowy. Mamy już nowy tydzień. To będzie odczyt od 21 września do 27 września. Moi drodzy, w ubiegłym tygodniu mieliśmy bardzo ważne wydarzenie astrologiczne, a mianowicie nów w znaku Panny. Zachęcam Was bardzo serdecznie, żebyście się zapoznali z odczytem. To jest odczyt z kart anielskich. Użyłam tam trzech rodzajów kart anielskich. To jest odczyt właśnie na nów, na nowy rok numerologiczny, na zakończenie pewnego cyklu i rozpoczęcie nowego cyklu dla osób, które są w związkach z bliźniaczym płomieniem, bratnią duszą, w związkach karmicznych lub były w tego typu związkach, są w związkach lub były w związkach trudnych, toksycznych. To jest właśnie dla takich osób, które mają jakiś określony właśnie problem w tej dziedzinie związkowej. Zapraszam Was bardzo serdecznie właśnie do tego odczytu. Na dole będzie podlinkowany filmik w opisie tego obecnego odczytu tygodniowego. A zatem, moi drodzy, nie przedłużajmy wstępu, zaczynam astro informacje. W poniedziałek 21 września będziemy mieli dzień o władaniu wibracji liczby 7, a Księżyc będzie w znaku Skorpiona. Po czym przemieści się do znaku Strzelca. Będziemy mieli w poniedziałek bardzo krótki, w sumie pusty kurs Księżyca, bo będzie trwał od godziny 20:12 do 21:31. Będzie to dzień, słuchajcie, taki, bym powiedziała, średni, bo będą aspekty i pozytywne, i negatywne. Oczywiście zaraz po północy Księżyc stworzy sekstyl ze Słońcem i to spowoduje bardzo dobre samopoczucie i chwilę odpoczynku i bardzo pozytywne myśli. No ale to niestety będzie po północy, natomiast już bliżej tutaj naszej aktywności codziennej o godzinie 7:21 kwadratura Merkurego z Plutonem troszeczkę nam tutaj popsuje humory i spowoduje, że będziemy się chcieli skonfrontować, będziemy tutaj też stawiali jakiś otwarty sprzeciw. No i to może być troszeczkę taki moment konfliktowy. Poza tym wieczór zapowiada się w miarę spokojnie, bo Księżyc stworzy sekstyl ze Słońcem i to znów przyniesie dobre, pozytywne myśli, znowu da nam chwilę to odpoczynku, a więc słuchajcie, tutaj podwójnie, podwójnie te sekstyle będą się jakoś tak na siebie nakładały, tak? I początek gdzieś tam w nocy i wieczorem będzie tutaj Księżyc nas bardzo chciał obdarzyć. I proszę pamiętać, że w momencie, kiedy akurat właśnie Księżyc będzie wychodził, to ten sekstyl stworzy, kiedy będzie wychodził ze znaku Skorpiona. I przez ten krótki, pusty kurs Księżyca będzie miał na nas cały czas właśnie wpływ ten sekstyl, czyli wieczór upłynie w dobrej i miłej atmosferze i będziemy mieli na pewno dobre humory, dobre samopoczucie. Zawsze sekstyl Księżyca ze Słońcem naprawdę przynosi optymizm i takie dobre usposobienie. Tym bardziej, że wieczorem już Księżyc zawita do Strzelca, opuści już troszeczkę takiego, no można powiedzieć, znerwicowanego Skorpiona i wszyscy też poczujemy się na pewno lepiej. We wtorek 22 września będziemy mieli dzień o wibracji 8, a Księżyc będzie w znaku Strzelca, będzie nas to nastrajało bardzo optymistycznie. W tym dniu akurat Księżyc nie będzie tworzył żadnych jakichś ważnych, dużych aspektów i tak naprawdę najważniejszym wydarzeniem astronomicznym i astrologicznym tego dnia będzie to, że o godzinie 15:30 Słońce wkroczy do znaku Wagi i tym samym rozpocznie się nowy okres w naszym kalendarzu. Moi drodzy, we środę 23 września będziemy mieli dzień o władaniu wibracji liczby 9 i Księżyc będzie ciągle w znaku Strzelca, a swój pusty kurs rozpocznie o godzinie 19:31 i skończy go dopiero następnego dnia. To będzie dzień, słuchajcie, taki, bym powiedziała, też troszkę dobrych aspektów, troszkę złych, słuchajcie. Na uwagę tutaj zasługują przede wszystkim kwadratury. O godzinie 6:20 rano będzie miała miejsce kwadratura Księżyca z Neptunem, co spowoduje, że naprawdę będziemy potrzebowali wytchnienia, będziemy potrzebowali zapanowania nad jakimś chaosem psychicznym, który w nas wewnętrznie gdzieś tam jest. Będziemy potrzebowali zapanować też nad chaosem intelektualnym, a później o godzinie 12:37 kwadratura Merkurego z Saturnem spowoduje, że będziemy mieli troszeczkę problemów z logicznym myśleniem i uporządkowywaniem naszych spraw, które prowadzimy, tak? Będziemy tutaj też mieli brak inicjatywy i w pewnym sensie brak dobrych pomysłów na to, jak tutaj z tego wybrnąć. Ale z pomocą znowu przyjdzie sekstyl Księżyca z Merkurem, który przed godziną 18 będzie miał miejsce i tu z kolei już wpadniemy na dobry trop i podejmiemy jakieś mądre postanowienia. Także wiecie, dzień taki troszkę dziwny, ta środa i trzeba po prostu uważać, tym bardziej, że 19:31 rozpocznie się pusty kurs Księżyca i będzie trwał on aż do godziny 1:16 do czwartku, tak? Czyli we czwartek o godzinie 1:16 nad ranem Księżyc zawita do znaku Koziorożca. Czwartek będzie dniem o wibracji 1. Słuchajcie, więc tutaj z Koziorożcem będziemy mieli naprawdę ochotę wszystko pozałatwiać, uporządkować różne sprawy.
Koziorożec to znak ziemski, jedynka to wibracja biznesowa, więc myślę, że we czwartek dużo rzeczy po prostu będziemy chcieli rozpoczynać, porządkować i sprawami finansowymi będziemy się tutaj bardzo intensywnie zajmowali. Natomiast w tym dniu jeszcze będzie miało miejsce inne zdarzenie astronomiczne, a mianowicie Księżyc osiągnie pierwszą kwadrę i będzie to miało miejsce o godzinie 3:54 nad ranem. Moi drodzy, i wtedy też <laughs> Księżyc stworzy kwadraturę ze Słońcem i znowu będziemy czuć taką chwilę zwątpienia i minorowy nastrój. Więc kto wstaje tam koło godziny 4 nad ranem, albo jeszcze nie będzie spał, no to na pewno od razu spadnie mu nastrój, od razu będzie czuł się taki jakiś dziwny, właśnie taki minorowy nastrój będzie mu towarzyszył. Moi drodzy, natomiast w tym dniu jeszcze o godzinie 12:52 należy zwrócić uwagę na opozycję Merkurego z Marsem. To jest ważne, dlatego że tutaj w tym dniu, w tym momencie możemy odbywać jakieś bardzo ważne rozmowy, które mogą wpływać na nasz punkt widzenia. To może przynieść pewnego rodzaju niespodziewane komplikacje w pracy zawodowej. Czwartek, uważajcie, tak, wibracja liczby 1, koziorożec, więc uważajcie troszeczkę. Wszyscy jesteśmy bardzo ambitni. Akurat w dniu owładania wibracji liczby 1 możemy być za bardzo ambitni. Księżyc osiąga pierwszą kwadrę, nasze emocje szybują do góry, więcej, szybciej, mocniej odczuwamy, a więc tutaj faktycznie ten aspekt może być tutaj troszeczkę niekorzystny, należy na to zwrócić uwagę. On właśnie może przynieść niespodziewane komplikacje w pracy zawodowej, może przynieść pewnego rodzaju niepowodzenia, na przykład w przyswajaniu wiedzy, możemy mieć problemy z zapamiętywaniem, koncentracją, no i przyniesie nam konieczność zmiany podjętych wcześniej przez nas jakichś decyzji. Moi drodzy, i taki właśnie będzie ten czwartek. Oczywiście jeszcze będą tam inne aspekty, ale tutaj zaznaczam te najistotniejsze, najważniejsze. W piątek 25 września będziemy mieli dzień o władaniu wibracji liczby 2. Troszeczkę się wszystko uspokoi, a Księżyc będzie w znaku Koziorożca, więc powinniśmy kontynuować to wszystko, czym zaczęliśmy się zajmować we czwartek. No i słuchajcie, tu troszeczkę będzie więcej sprzyjających aspektów, bo na przykład koniunkcja Księżyca z Jowiszem o godzinie 9:11 rano przyniesie bardzo mądre rozwiązania problemów i posłuży nam do tego, żebyśmy zdobyli jakieś cenne informacje. Za sprawą sekstyla Księżyca z Neptunem będziemy chcieli zgłębiać nasze własne problemy, problemy własnej osobowości i zapragniemy psychicznej regeneracji, co oczywiście nam się uda. Moi drodzy, no i to będzie właśnie taki dzień, a jeszcze na wieczór przed północą o godzinie 23:25 będzie miała miejsce koniunkcja Księżyca z Saturnem i tutaj będziemy musieli zastanowić się nad własną sytuacją i będziemy szukać rozwiązań najważniejszych problemów. W sobotę 26 września będziemy mieli dzień o władaniu wibracji liczby 3. Księżyc będzie w znaku Koziorożca i Wodnika.
Pusty kurs rozpocznie się o godzinie 5:35, a zakończy o 8:07. Tak, też będzie to dosyć krótki kurs Księżyca. Moi drodzy, akurat sobota no, troszeczkę będzie dniem takim nerwowym, przynajmniej z samego rana, dlatego że będzie miała miejsce kwadratura Księżyca z Marsem, która spowoduje jakieś nerwowe reakcje, niepotrzebne scysje, może gotowość do konfrontacji, a o godzinie 5:35 będzie miała miejsce kwadratura Księżyca z Merkurem i ona będzie na nas miała cały czas wpływ, kiedy Księżyc będzie w tym pustym kursie. To może przynieść pewnego rodzaju nieprzemyślane kroki i drobne scysje, a nawet jakąś błędną logikę, a zatem tutaj w sobotę bądźmy po prostu z samego rana bardzo ostrożni. Później troszeczkę sytuacja się poprawi i za sprawą trygonu Księżyca ze Słońcem zaczniemy czuć jakieś bardziej optymistyczne perspektywy. Moi drodzy, a w niedzielę 27 września będzie to dzień o wibracji liczby 4 i Księżyc będzie w znaku już wodnika. No i słuchajcie, niedziela to też jest taki moment, kiedy jedna bardzo taka istotna rzecz, taki aspekt będzie miał na nas wpływ, a mianowicie kwadratura Księżyca z Uranem. To może przynieść takie napięcia, bym powiedziała, psychiczne i może momentami jakiś nieprzewidziany rozwój sytuacji, a nawet nerwowość. No i w tym dniu o godzinie 9:40 Merkury wkroczy do znaku Skorpiona. To tyle, moi drodzy, astrowstępu. Tutaj tylko zaznaczyłam delikatnie pewne aspekty, natomiast dokładne odczyty podam na kolejnej codziennej aurze dnia. A teraz już zapraszam Was na karty. Moje drogie byki, numerologia i astrologia już jest za nami. Czas zatem zobaczyć, jakie energie będzie miał tutaj dla nas tarot i karty cygańskie. Przypomnę dla tych i powiem dla tych osób, które pierwszy raz oglądają mój kanał, to są karty tarota, to jest główna energia zawsze, a tutaj mam karty cygańskie, to są karty dointerpretowywujące, doprecyzowywujące nasz odczyt. Moi drodzy, nim przejdę do rozkładania kart, bardzo serdecznie Was zachęcam do zapoznania się z filmikiem na nów w znaku Panny. To jest filmik dla osób, które mają rozmaite perturbacje lub miały perturbacje w związkach, były w relacjach lub są bliźniaczy płomień, bratnia dusza. Zachęcam, czy związki karmiczne, czy może jakieś inne związki trudne, toksyczne, były lub są. Zachęcam do zapoznania się z tym odczytem. Jest to odczyt, mogę powiedzieć, ponadczasowy. W zasadzie jego energia będzie ważna przez najbliższy rok, dlatego że ten odczyt został zrobiony na właśnie nów w znaku Panny 17 września, czyli na zakończenie i rozpoczęcie nowego roku numerologicznego, właśnie nowego cyklu. Każdy z nas właśnie w tej chwili wchodzi już w nowy cykl osobisty. Zachęcam Was do tego filmiku, naprawdę w mojej ocenie wyszedł ciekawy. Moi drodzy, Czas zatem rozłożyć karty. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną osób spod znaku byka, rezonujące ze mną byki, rezonujące ze mną byki na nadchodzący tydzień 21-27 września, 21-27 września. Moje drogie byki, poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną byków. Ogólne wydarzenia tego tygodnia, ogólna energia tego tygodnia. Co Wam sprzyja, drogie byki? Jakie są szanse tego tygodnia? I zagrożenia. Poprosimy teraz kartę uzupełniającą, dointerpretowującą z kart cygańskich dla rezonujących ze mną byków na nadchodzący tydzień 21-27 września. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Ciekawe, moje drogie byki. Już przybliżamy i interpretujemy. Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia to jest dziewiątka denarów i trochę pieniędzy. Moi drodzy, pierwsza podstawowa rzecz to jest taka, że tutaj widzę, że dużo z Was po prostu w tym tygodniu skoncentruje się na takich sprawach związanych przede wszystkim z jakimiś sprawami majątkowymi, pracą, zdobywaniem tego majątku, pomnażaniem tego majątku. To jest też, słuchajcie, karta takiej pilnej, starannej pracy i jak najbardziej jest to, słuchajcie, taka, widzę, bycza energia, no bo dziewiątka denarów, no to oczywiście, słuchajcie, denary, tak, to nie dziewiątka denarów, ale same denary, to jest przecież wasz żywioł, a więc tutaj widzę, że będziecie się dobrze w tym odnajdywały, tak? Słuchajcie, trochę pieniędzy. Ja tutaj widzę, że po pierwsze wy możecie tutaj udzielać też jakiejś pomocy swoim znajomym, swoim przyjaciołom, jakieś drobne tutaj zlecenia, drobne takie podarunki, bym powiedziała, wręcz finansowe. Natomiast słuchajcie, proszę pamiętać, że tutaj ta karta cygańska mówi tak, że pomoc ma tutaj twarz przyjaciół, a więc też jesteście tutaj proszeni o to, żeby nie zamiatać pewnych spraw pod dywan. Jednak słuchajcie, dziewiątka denarów mówi, że człowiek sam coś robi, tak? Sam wykonuje pewne rzeczy, ale z kolei karta cygańska mówi, Hola, stop. Nie wykonuj wszystkiego sam, nie zamiataj spraw pod dywan, nie ukrywaj przed znajomymi, przed osobami, na których Ci może zależy, przed znajomymi właśnie, nie ukrywaj swoich problemów, tak? Bo tutaj właśnie pomoc może być od Twoich przyjaciół, od osób Ci bliskich, od osób dla Ciebie ważnych, więc sam tutaj niekoniecznie możesz za wiele zdziałać, tak? Nie unikaj właśnie samotności. To jest też właśnie, tak jak powiedziałam, karta pilnej, starannej pracy i słuchajcie, trochę pieniędzy, karta też mi mówi w ten sposób. Pamiętaj, byku, o pewnego rodzaju dobroczynności. Pamiętaj o tym, żeby zarabiać, ale również się dzielić, tak? W tym tygodniu będą takie osoby, które też będą chciały się z Tobą podzielić, pomogą Ci, jeśli tylko tutaj poprosisz o pomoc, przestaniesz być takim samotnikiem troszeczkę, ale są też osoby, którym Ty będziesz mógł udzielić pomocy i pomóc w tym tygodniu. Słuchajcie, dziewiątka denarów też mówi o pewnego rodzaju takiej samotności, bym powiedziała, osobistej. Być może są tutaj takie byki, które bardzo dobrze się na przykład poczują same ze sobą, a są takie byki, które po prostu w tym tygodniu wejdą w energię szczęśliwego singla, bo to tak mi się ta karta bardzo często pokazuje. Jak tutaj będzie miała się do tego ta karta trochę pieniędzy? No na pewno tutaj troszeczkę wasi przyjaciele Wam w tym pomogą w jakiś sposób i na pewno będzie to tutaj to poczucie takiej samotności, czy poczucia bycia właśnie takim szczęśliwym, samotnym człowiekiem, okraszone jakimiś właśnie takimi drobnymi zastrzykami finansowymi. No, musicie się tutaj wy, drogie byki, już po prostu rozejrzeć na ten tydzień. Co to tutaj się u Was będzie działo? Moi drodzy, jaka szansa jest tutaj w tym tygodniu? No my mamy szansę, no to jest wygrana, tak? To jest wygrana. Szóstka buław to, słuchajcie, wygrana, to są dobre wiadomości, dobre informacje. A tu mamy kartę wizyty. Słuchajcie, karta wizyty to jest też taka izolacja. Ja tutaj mogę powiedzieć tak, zakończyć się może jakaś izolacja, zakończyć się może jakiś problem w komunikacji, tak? Mogą się, słuchajcie, to jest też szóstka buław, to też są dobre wiadomości dotyczące tego, że no może z kimś mieliście jakieś takie troszeczkę efemeryczne kontakty, no tutaj nastąpi w tym na pewno jakiś przełom, tak? Tutaj jest jakiś sukces, na pewno jakiś przełom w tej sytuacji będzie. Słuchajcie, karta tutaj wizyty mówi też o czymś takim jak izolacja w relacji. Więc tu jest jakiś sukces, tu idą jakieś dobre wiadomości, wyjaśnienie jakiejś sytuacji w takiej relacji, w której już dawno temu wiało chłodem. Pamiętajcie, że tutaj jest dziewiątka denarów i trochę pieniędzy i przyjaciele, więc no może się tak po prostu zakończyć, że co po niektóre właśnie byki z kimś się dogadają, osiągną jakiś sukces, czy osiągną jakiś poziom, jakiś punkt zwrotny w jakiejś relacji, w jakiejś sytuacji właśnie, która tutaj no jest taką, bym powiedziała, no można powiedzieć troszkę już dawno tam wygasłą, po prostu toksyczna już troszkę relacja, tak? Wygasła toksyczna troszkę relacja. Więc tu jest jakiś sukces, tak? Dajecie sobie z tym radę, wychodzicie z tego tematu. Jest Wam może w jakiś sposób łatwo się w końcu dogadać, czy powiedzieć coś, czy postawić kropkę nad i, tak? Moi drodzy, izolacja tutaj troszeczkę też widzę i nałogi. Słuchajcie, być może tutaj no, jest jakaś osoba, która może byłyście na przykład nałogowo w jakiejś właśnie relacji, w jakiejś dziwnej, niezdrowej sytuacji. To nie musi być koniecznie relacja partnerska, to może być też relacja osobista, tak? Byłyście po prostu w jakimś dziwnym nałogu, w nałogowej takiej sytuacji, nałogowo żeście po prostu były z dziwnego jakiegoś przyzwyczajenia i to jest też tutaj, słuchajcie, sukces, wyjście, zwycięstwo. Ważnym elementem jest też w tym tygodniu to, żebyście sobie pozwolili na to. Słuchajcie, dlatego, że szóstka buław to jest taka karta trochę typu karmicznego. I tu chodzi o to, że macie sobie też pozwolić otworzyć się, bo to jest karta też taka brama, tak? Więc wy macie pozwolić sobie na coś, otworzyć się na ten sukces, otworzyć się na zmianę w tej sytuacji, dać sobie po prostu szansę, może przy pomocy przyjaciół, może przy pomocy znajomych, a być może to wcale nie będzie jakaś ciężka tutaj przeprawa i na przykład dogadacie się finansowo z taką osobą, z którą gdzieś jesteście tutaj w takiej dziwnej relacji i może to po prostu, słuchajcie, się zakończyć, tak? Dogadacie się jakoś finansowo, jakieś tam niewielkie, może tam to jakiś tam uszczerbek przynieść i dogadujecie się, zakończacie tą sprawę, tak? Czyli coś, co było takie dziwne, chore w waszym życiu, dziwna jakaś sytuacja osobista, może dziwna sytuacja rodzinna, po prostu takie kontakty, wiecie, no bo musiały być na siłę, a wy tutaj jesteście w stanie to po prostu przebrnąć, przeskoczyć, tak? Moi drodzy, tym bardziej, że patrzę tutaj na kartę dwójki kielichów jako zagrożenia, więc tu jeszcze muszę jedną rzecz zaczepić. Słuchajcie, izolacja. Może, drogi byku, izolujesz się na przykład z powodu tego, że już wyszedłeś czy wyszłaś z jakiejś toksycznej relacji, może jesteś po rozstaniu, może jesteś w stanie wdowieństwa i po prostu się izolujesz jeszcze troszeczkę od świata, tak? Więc tutaj jest też sukces, jest brama, jest otwarcie się i pozwolenie sobie na zakończenie jakiejś izolacji. Ozdrowienie, w końcu wyjście do życia, do świata żywych. To jest bardzo ważne. Słuchajcie, generalnie bardzo fajna tutaj widzę taka energetyka tutaj u Was, no bo skoro mamy szóstkę buław, czyli bardzo kartę, która przynosi dobre wiadomości, to jest taka karta brama i typu karmicznego, bym powiedziała, troszkę, bo każda szóstka ma coś sobie takiego karmicznego, więc ja widzę, że to jest naprawdę, słuchajcie, tutaj zwycięstwo, sukces, coś, co już dawno dawno powinno było być załatwione, gdzie dawno już powinniście po prostu pewne sprawy poukładać, to się po prostu w tym tygodniu w miarę łatwo, słuchajcie, zadziewa, tak? No i może się tak okazać, że po prostu przy jakiejś tam drobnej pomocy przyjaciół albo ktoś Wam troszeczkę pomoże i Wy jesteście w tej energetyce na przykład takiego singla, tak? Tutaj. Albo pomagają Wam przyjaciele też wyjść może z takiej toksycznej jakiejś historii, sytuacji, gdzieś Was tutaj wyciągają do ludzi. Moi drodzy, jako zagrożenie mam tutaj kartę dwójki kielichów i kartę wrogości. Wroga. Słuchajcie, moi drodzy. Generalnie wróg to jest taki, ta karta wroga mówi o takim nieprzychylnym nastawieniu. I słuchajcie, kwestia jest tego typu, że zagrożeniem w tym tygodniu może być dla Was, moje drogie byki, cały czas takie nastawienie, nieprzychylne nastawienie może do relacji, może do kontaktów, może do jakiejś określonej relacji, tak? Może do jakichś takich właśnie kontaktów damsko-męskich, tego typu. I to wrogie nastawienie tutaj i też jakieś dziwne sytuacje finansowe mogą być tutaj po prostu jakimś problemem u Was i zagrożeniem w tym tygodniu. Co może być jeszcze tutaj, słuchajcie, zagrożeniem? Skoro ja widzę tutaj kartę dziewiątki denarów, trochę pieniędzy, przyjaciele, tu jakaś dziwna relacja, a tutaj widzę kartę taką wroga, która też między innymi mówi o jakichś kredytach. Więc słuchajcie, zagrożeniem może być też kwestia na przykład, gdybyście się tutaj z kimś rozstawali, jakaś kwestia kredytu właśnie czy spłaty. Więc pamiętajcie, że tutaj macie możliwość pomocy jakichś przyjaciół czy jakichś dodatkowych profitów. Możecie też podjąć jakieś dodatkowe zlecenia, cokolwiek takiego, co może Wam tutaj przysporzyć trochę pieniędzy, większą jakąś gotówkę. Niekoniecznie musicie tutaj na przykład od razu się rzucać z motyką na słońce, niekoniecznie musicie może zawierać jakieś nowe tutaj zobowiązanie finansowe, żeby wyjść tutaj na prostą, żeby się tutaj może z kimś rozliczyć, tak? Moi drodzy, poza tym w mojej ocenie właśnie jakieś zobowiązania finansowe, one tutaj mogą leżeć, jakieś wspólne zobowiązania finansowe, jakiś kredyt wcześniej wzięty, tak? Tutaj może leżeć właśnie na przeszkodzie w tym, żebyście uporządkowali te pewne sprawy. To jest zagrożenie, tak? Zagrożeniem jest właśnie to. Generalnie tak, jeżeli chodzi o jakieś sprawy relacyjne, no to ja bym powiedziała, nierelacyjne, tak, pozarelacyjne, to ja bym powiedziała, że tutaj karta troszeczkę przestrzega przed tym, żeby nie zawierać jakichś dziwnych umów pożyczkowych, kredytowych, tak, bo tu jest jakaś taka niepewność, tutaj nie ma pewności, tu jest jakaś taka, słuchajcie, wroga, wroga atmosfera, tak. No i Wy też nie bądźcie wrogo <laughs> nastawieni, Do jakiejś kwestii po prostu relacji. Relacja. Nie bądźcie wrogo nastawieni. Tutaj problemem, przeszkodą też może być, że ktoś może być do Was wrogo nastawiony jeszcze, tak? Ktoś może być jeszcze wrogo nastawiony, ale jeżeli akurat ta osoba tutaj się odzwierciedla w tych kartach, no to słuchajcie, jest tutaj sukces, więc że pewnego rodzaju ta taka wrogość, tak, ona się może tutaj zakończyć i taka izolacja, jakieś takie wyjaśnienie tutaj tych spraw może mieć miejsce, tak? A więc słuchajcie, bardzo, bardzo widzę fajna, taka pozytywna w miarę tutaj energia na ten tydzień dla Was. Pamiętajcie, że jesteśmy już właśnie wszyscy, wchodzimy w nowy rok numerologiczny, w nowy cykl. Jeszcze się zastanawiam, ale widzę, że to jest, słuchajcie, najważniejsze. Wy tutaj tylko musicie zwrócić uwagę na to, że pieniądze to nie jest wszystko. Moje drogie byki, w tym tygodniu musicie zdać sobie z tego sprawę właśnie, że pieniądze to nie wszystko i nie można patrzeć poprzez pryzmat pieniędzy, czy pozostają z kimś w relacji, czy nie, tak? I tego nie można tutaj jakby rzucać, że ja tutaj nie będę jednak w nieszczęśliwej jakiejś relacji, coś tam się będzie działo, ponieważ tutaj są inne jakieś tam układy finansowe. Nie bierzcie tylko jakiegoś dodatkowego właśnie zobowiązania finansowego, gdybyście mieli się z kimś tutaj rozstawać, rozliczać, tak? Bo tutaj jest możliwość pomocy czy jakichś tam pożyczek drobnych od przyjaciół, od znajomych, nie musicie się gdzieś w jakiejś dziwnej instytucji tutaj zadłużać. Zresztą sami też jak pomyślicie, pogłówkujecie, to możecie tą sprawę rozwiązać i wyjść z tego z twarzą i obronną ręką, tak? Jeśli by Wam tutaj przyszły właśnie takie sprawy w tym tygodniu załatwiać. No i tyle, moi drodzy. Życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego, szczęśliwego tygodnia.